Niestety nie udało mi się zgrać terminów na gadanie o Gen V spoilerowo z jedną osobą, ale jeśli słucha jakiś inny kanał, który chciałby sobie pogadać na ten temat odnośnie drugiego sezonu, jak wypadło czysto spoilerowo, ja jestem bardzo chętny, jakby co, to od razu otwieram się na to.
Mhm.
Druga rzecz. Jak chodzi o ten serial, to myślę, że tutaj to będzie opinia mm, spoilerowa z mojej strony, więc od razu ostrzegam tych, którzy nie oglądali, mogą sobie cofnąć, bo <laughs> nie będę się tu pierdolił.
Mhm.
Będę uh, <laughs> lecę spoilerami, to grubo. E, dobra, drugi sezon. Czyli dla tych, co nie wiedzą, jest to spin-off do serialu The Boys. E, dzieje się w tym samym świecie, są postaci z The Boys też pojawiają się, które e, po pierwsze kamea są bardzo naturalne, pasujące do tego wszystkiego, co się dzieje. To nie jest tak, że po prostu musimy, nie wiem, dostać z dupy przykładowo, nie wiem, Homelandera, tylko nie wiadomo czemu, tylko fabularnie to ma sens, że dana postać występuje przykładowo w finale wyskakuje Black Noir, który dostał konkretne zlecenie, które wykonuje. I wiemy, czemu akurat ta postać się pojawia w konkretnej scenie zabójstwa, więc jeśli chodzi o kamea, jest bardzo dobrze. Drugi plus, te kamea nie zasłaniają nam głównych postaci, o którym jest, bo to nie jest jedna główna postać, to jest kilka głównych postaci, o których mówi ten serial. Na plus mogę tu powiedzieć od razu, że bardzo fajnie uszanowali pamięć jedną, jednej z postaci, bo aktor, który grał w Andy'ego, jak dobrze pamiętam, nie pamiętam jak się aktor nazywał, on zginął w wypadku na motorze, jeśli mnie pamięć nie myli. I no, naturalnie się tutaj nie pojawia, mogliby recastować, ale postanowili trochę inaczej zrobić. Połączyli to fabularnie, że faktycznie postać po prostu zginęła podczas ucieczki po finale pierwszego sezonu, po zakończeniu tak właściwie pierwszego sezonu. Nie wyszła z tego cało. I odnośnie tego wspominałem jakoś też tą postać, więc tutaj udało się jakoś to wpleść wydarzenia dosyć tragiczne z honorem dla tej postaci. Olbrzymi plus jest postać Emmy, która ma bardzo fajną, ciekawą drogę, która dostaje niezłe podsumowanie, bo Emma, dla tych, co nie kojarzą, może dla ciebie też, to jest postać, która technicznie potrafi się zmniejszać i zwiększać. Problem był taki zawsze, że Emma musiała na przykład albo dużo jeść bardzo kalorii, żeby się zwiększać, albo musiała po prostu to z siebie wydalać, <laughs> wyżygując tak, powiem to wprost, żeby się zmniejszyć i ostatecznie udaje się to wstać, co jest bardzo satysfakcjonującą zakończenie. Po drugie, ona ma ciekawy wątek jakby małego ruchu oporu wewnątrz uniwersytetu, gdzie studiują główne postacie Więc to jest jedna z ciekawszych postaci. Na minus mogę powiedzieć, że Marie Moreau, czyli tak właściwie bardzo bym miał wskazać główną postać, kim jest, to jest właśnie Gen V, czyli ten sezon był o tej postaci, ale ona ma zmarnowany potencjał, matko bosko. Jej rola polega na tym, że ona jest mega potężna, bo jest tajemnica odnośnie projektu Odessa, który, którym brała udział jako dziecko. No, nie miała wyboru, bo ona niemowlakiem, <laughs> więc ją rodzice tam wysłali. I cała intryga trochę kręci się wokół tego, że ona jest bardzo potężna, na tyle, że prawdopodobnie była w stanie walczyć z samym Homelanderem na równi przez swoje mocy kontroli krwi. I cały wątek przez osiem odcinków, bo tyle akurat ma serial, opiera się na tym, że ej, dobra, jesteś potężna, wiemy czym jest Odessa w ogóle. Ona, nie, no co wy, nie jestem taka silna, dajcie spokój, jestem skromna w ogóle i tak dalej. I brakuje to trochę takiego, żeby stwierdziła ostatecznie, ej dobra, faktycznie jestem mega mocarny i tak dalej, to udowadnia nie raz, nie dwa. Przykładając, nie wiem, healując swoją siostrę, która została zabita dosłownie, bo przycięli gardło. <laughs> Więc
A jak działa ta moc?
wiesz co, kontrola krwi po prostu to jest.
Ale mówisz, że healo... A jak zhealowa? W sensie, że szybciej zagoiła ranę dzięki temu?
Coś w tym stylu, dzięki temu właśnie my jakby zagoiła całkowicie, nawet jeśli ta siostra miała przecięte gardło.
Okej, ciekawe.
Tak, więc ta moc jest bardzo potężna. Plus były sceny pokazane, że ona, nie wiem, potrafi ci postać przenieść, podnieść coś, na przykład przez to jakby kontrolować, wiesz, pracę serca i tak dalej, więc ona jest potężna.
A, czyli czekaj, czekaj, ona jednocześnie może robić telekinezę dzięki temu?
No. Tak, jeśli masz w sobie krew, to tak.
No kurde, fajne.
No, fajne i jest potężna tego kurde i cały motyw głównie polega na tym, że ona chodzi, powtarza, że nie, no, to, każdy mówi, że jest mega potężna, ona nie, nie jestem, jestem taka jak wy. Gdzie to chuja prawda <laughs> jest, bo jest mega potężna, e, więc trochę taki pierdololo. I bardzo ciekawe rozwinęli jej postać akurat pod kątem mocy przez inną postać, czyli przez Cyphera, głównego złego e, akurat tego sezonu, który jak wyszło czego jest mega, ale to mega zmarnowaną postacią. E, Cypher grany przez... i zaraz może znajdę, albo nie. Bo ja tu w którymś odcinku, kurde, ale nie pamiętam teraz. Dajcie sekundkę, tylko sobie zerknę.
Ja też coś kojarzę o Cypherze, że mówiłeś.
Tak, Cypher to był grany...
Hamish Linklater.
Dokładnie, dzięki. E, przez tego oto aktora, który za każdym razem jak wchodził w tym serialu, to chłop kradł powietrze po prostu z telewizji <laughs> i jeszcze kradł z mojego pokoju przy tym. Został po pierwsze bardzo nie, mega dobrze napisany.
E, mega charakterystyczna postać z mega charakterem po prostu, e, który był super prowadzony. Intryga wokół niego, tajemnica, w ogóle to wszystko, motywacja głównej postaci była prześwietna, bo Cypher to była postać, która e, okazało się, że jak słyszę to, czego to jest Thomas Godolik, czyli Godolik, nie, nie pamiętam, jak to się wymawia, e, czyli jest to postać, która założyła uniwersytet, tworzyła e, Compact V, na przykład dla Soldier Boya przykładowo, dla Stormfront, e, brała udział w projekcie Odessa, gdzie powstał Homelander, więc tak naprawdę to jest stwórca i doszło tak do tego, że sam miał moc, która była świetna, bo jest to moc, która pomagała kontrolować postacie, dosłownie. Przejmował władzę nad postaciami. Nawet nie musiał ich dotknąć nic takiego, tylko po prostu mógł z pewnej odległości to zrobić. I jego plan polegał na...
A mógł też wykorzystywać moc tej postaci?
Dokładnie, korzystając z tej postaci.
Okej, ciekawe.
To wiesz, nie musiał być nie wiadomo jak blisko, co nie? I się okazało, że właśnie nasz Thomas wykorzystywał inną postać, bo on prawie zginął w pożarze, przeżył ledwo, był mega spalony właśnie e, i wykorzystał innego typa, żeby kontrolować inne postacie, więc jakby on e, leżał w respiratorze i kontrolował kogoś, którego zastępował, jak wyszło co czego. Gdzie został potem...
O kurde, to brzmi fajnie.
Tak, co najlepsze, on potem został uzdrowiony właśnie przez główną bohaterkę naszą. E, I jego plan był taki, że plan Homelandera jest taki, że superbohaterowie, osoby z mocami są lepsze od osób bez mocy.
Uuu.
Więc Homelander w tą stronę idzie. No to Cypher to jest po prostu taki Homelander na sterydach i uważam, że to miało mega potencjał, miało to słowo klucz akurat w tym przypadku, że jako, że gościu uznał, że tak, jak chodzi o bohaterów spoko, ale tylko tych, którzy mają naprawdę moc, która jest warta uwagi, czyli nie wiem, jak masz moc czytania w myślach odległych dwóch metrów, to jest gówno nie moc i nada się do zginięcia <laughs> tylko tak naprawdę. Więc uważam, że ja byłem przekonany, jak gadałem z dwoma osobami, że ej nie no, wprowadzamy Cyphera, zostaje uzdrowiony, działa full moc ma już wtedy, to jest pewniaczek, że on wystąpi w kolejnym sezonie The Boysów. Szczególnie, że finał jest taki, że połączyli The Boys z Gen V bardzo bezpośrednio, bo Starlight ich przyjmuje z A-Trainem do swojego zespołu właśnie. No więc tak, Gen V zostało oficjalnie włączone. No a twórcy po prostu odjebali Marvelka, tak to nazwijmy starego. To znaczy, mamy mega ciekawą postać naprawdę, jedną z ciekawszych z tego uniwersum. Możemy wcisnąć jako dodatkowy wątek tutaj, żeby móc dać trzecią stronę konfliktu przeciwko Homelanderowi, ale zarazem przeciwko ekipie The Boysów, no, którzy walczą z, ogólnie ze słupkami. Więc co robimy? A, wykorzystajemy Cyphera, który jest świetnie nagrany, nawet przez postać, która potem inny aktor grał, akurat go był też świetny, mega ma moce, zostawiamy, piszemy pod niego rolę, robimy mega ciekawy konflikt i nie wiem, bardzo na upartego możemy przedłużyć ten serial tylko właśnie dlatego, że wprowadzamy potężny pionek do gry, czy wysadzamy chłopa? Zgadnij.
No nie, czekaj, ale, ale jak to wysadzamy? Na zasadzie, że e, pokonali go po prostu nasi tutaj dobrzy bohaterowie, po prostu go wysadzając?
Pokonali go, bo on, będąc już na uczelni, jako on, Thomas Godoldik, kurde, nie wiem, czy nie mogę tego nazwiska mówić, a najlepsze, że mam je w głowie, jak myślę o tym i poprawnie mam w głowie zapisane.
Mhm.
On wykorzystuje studentów właśnie po to, żeby zaczęli się... Daje im zlecenie, dobra, ja mam nie dojść do końca, wcisnę przycisk, musicie mnie powstrzymać. Tylko chłop kontroluje, wiesz, tam z dziesięć postaci naraz jest w stanie. I przy tym chce wybić po prostu tych bohaterów, których uważa, że są gówno warci po prostu i mówi, dobra, udowodnijcie, że jesteście coś warci, co nie? Jak nie, to gincie. No i podstępem, akurat bardzo ciekawym podstępem, bo w Gen V była postać, której mocą było wciąganie rzeczy dupą i wyciąganie rzeczy dupą. <laughs> E,
Okej. Ale czekaj, wciąganie i wyciąganie? Jak to miałoby działać?
to tak, że normalnie był w stanie wciągnąć wszystko dupą.
Ale wyciąganie? W sensie, że to co wciągnął.
Czyli jak już ściągnął, to mógł potem to wypluć z dupy.
Ha, okej.
No i nasi bohaterowie właśnie przeszli przez... Weszli tutaj i dostali będąc w dupie, żeby nie było ich widać. Wyszli z tej dupy, więc yy, to akurat było kreatywne wykorzystanie mocy, tu przyznam faktycznie.
Mhm.
I zbiorem postaci pobocznych, które miały takie niby dupo moce, typu wiesz, że możesz przyjąć moc na, jak mi pamięć nie myli, półtorej minuty, coś takiego chyba.
<chuckles>
E, przejęli kontrolę właśnie nad Cypherem. No i wiesz, kurde, zanim zostawić jakieś wykombinujesz, dobra, chłop, nie wiem, nie może pełnej mocy użyć, bo jest e, Polarity, jeden z postaci, która ona chorowała, on właściwie chorował mm, coś miał z umysłem, przez to, że używał mocy, niszczyły mu się neurony w mózgu e, i główna postać go właśnie wyhealowała i gościu potrafił blokować moc Cyphera.
No, no.
I, a mieliśmy po pierwsze, on jest na pełnej mocy, Cypher jest na pełnej mocy, kurde, jakby to zrobić tak, że dobra, nie mogę do końca was kontrolować, nie wiem, mogę was po prostu omdleć, żeby uciekł ten Cypher i wykorzystać go w kolejnych po prostu odcinkach, wykorzystać The Boysach, cokolwiek, szczególnie, że było powiedziane, że Homelander to się wkurwi, jak się dowie, że to jest on.
Okej.
I tak dalej, co nie?
Mhm.
E, więc kurde, myślę, no nie, no to ma taki potencjał w ogóle, to będzie po prostu Taki pogrom.
A kiedy to było powiedziane?
Mm, czekam, co nie? E, więc w związku z tym po prostu gościu został ogłuszony, coś tam powiedział. E, nasza właśnie ta e, Mari, ta co kontroluje krew, go wzięła i wysadziła.
Mm.
O co po prostu ja patrzę, kurwa, serio?
Ech.
Ale wiesz, co jest najgorsze? Ten sezon był naprawdę dobry, miał bardzo ciekawe postaci poprowadzone, e, fajną, ciekawą intrygę, historię, szczególnie po czwartym sezonie The Boys, który no sam wiesz, jak było podczas tego sezonu, no dosyć kiepskawo, bardzo, ale to bardzo mocno się odkuli.
Tak.
I kurde, mam trochę taki zgrzyt, bo jak tu Peacemakera mam tak, że finał strasznie mi się nie podobał i mam trochę bardziej mieszaną opinię na temat drugiego sezonu, to drugi sezon Gen V mi się strasznie podobał, czekałem w opór. Finał prawie cały mi się podobał, ale spieprzyli mi go jedną sceną.
To jest smutne. To jest po prostu smutne i irytujące w sumie, jak tak się robi, zwłaszcza że to jest trochę takie właśnie, jak powiedziałeś wcześniej, zagranie marvelowskie, czyli wprowadzimy bardzo ciekawego, silnego złola albo nieciekawego, silnego złola i on w jeden film, czy tam w jeden sezon zostanie pokonany, czy tak, czy inaczej, bo, bo tak, no bo, bo po co go trzymać? Nie można mieć zbyt silnych postaci w uniwersum.
No tak, a mówię, kurde, szczególnie, że The Boys serialowe, z tego co wiem, to nie adaptuje wiernie komiksu, tylko oni się trochę od tego komiksu odbili bardzo mocno i poszli sobie w inną stronę, więc tym bardziej nie widzę przeciwwskazań, czemu właśnie nie wykorzystali tego Cyphera i no, nie dali tej trzeciej strony, która, kurde, szczególnie z mocami, że gościu może kontrolować.
Mhm.
I on tam bodajże jedną z postaci prawie sześć lat kontrolował wtedy.
Ech. Aha.
No, będąc, wiesz, w inkubatorze non-stop, gdzie, no właśnie, więc no i kurde, taki potencjał, taka motywacja, to było tak cholernie ciekawe, po prostu zaorali mi <laughs> chłopa.
No to No, rozumiem.
Więc ogólnie sezon był naprawdę bardzo dobry.
Smutne.
Tu nie będę się kłócił, bo uważam, że sezon był świetny akurat. E, ale kurde, no zniszczyli go trochę. No miał wady, nie mówię, że nie był idealny ten sezon. No, nie było tyle wady, intryga była świetna, już dawno tak kurde się nie wciągnąłem właśnie, szczególnie, że pierwszy sezon Gen V aż tak mi się podobał, spoko, ale nie był aż tak dobry. A tutaj to po prostu wszystko tak dowiozło, tak idealnie, kurde, no mam jedną postać, e, teraz ci powiem, jak on ma, e, postać się sam nazywa, Sam Riodran, chyba dobrze czytam nazwisko, ale nie jestem pewien.
Mhm.
E, gościu jest turbo silny i on jest taki trochę, jakąś chorobę ma psychiczną. I na, na przykład o postaci widzi czasami jako maskotki, coś takiego.
Okej.
On w ogóle był trzymany w e, niewoli przez bardzo, ale to bardzo długi czas, ileś tam lat. I on też ma Tak ciekawy jest, wraca do swoich rodziców, którzy go nie widzieli, oni byli przekonani, że nie żyje. Masz to właśnie odcinek od tych rodziców, jak to wygląda wszystko, co i jak. E, relacje, bo on trochę, trochę był manipulowany przez inną postać jeszcze. Kurde, no ja bym chciał zobaczyć, jako, nie wiem, Cypher po prostu przekonać cokolwiek, że gościu jest tak skrzywiony, że stwierdza, e, dobra, Cypher powiedział, że jestem potężny, to fakt, e, dołączam do jego strony, bo on był za Homelanderem, ten gość akurat.
No, no.
No właśnie, więc no, ale ostatecznie trafia do tych The Boysów.
A jaką ma ten e, moc?
To super siła po prostu, no taka, ale taka turbo, turbo super siła.
Okej. Okej, okej, rozumiem.
Plus no, przez to, że on jest taki trochę psychiczny, na przykład w pierwszym sezonie jest dobra scena, jak e, rozwala żołnierzy Vought e, i widzi tam, że to są po prostu maskotki, wiesz, rozrywa ich na strzępy, dosłownie rozrywa, żeby to nie było, nie przesadzam z rozrywaniem, e, a widzi tylko jakby, wiesz, po prostu plus maskotek wylatywał i tak dalej.
Okej, ciekawe. To jest trochę takie zagranie jak w tym Suicide Squad, co zrobili. W tym, e, gdy Harley Quinn tam ludzi niszczyła konfetti i tak dalej.
To, dobra, że Sagana, tak. Coś w tym stylu. E, tak.
No, w tym lepszym.
Więc podsumowując, y, czy ten sezon wejrzeć? Uważam, że tak, bo to jest kawał dobrego sezonu. Jest naprawdę świetny, więc jak ktoś nie oglądał, a się zastanawia, czy zabrać się, to warto. To wpłynie na The Boysów bardzo bezpośrednio, bo te postacie będą się pojawiać, jestem ciekaw, czy będą tłumaczyć coś więcej, czy nie. Jak to będzie się oglądało właśnie z perspektywy osoby, która nie zna tego serialu, bo uważam, że to jest spin-off, a nie kolejny sezon The Boys, więc powinien coś powiedzieć więcej, jakoś wprowadzić te postacie, żeby osoby, które nie widziały tego serialu, też wiedziały co i jak, ale to ocenimy. Więc jak chodzi o serial,